Pięć stosów cegieł. Khandy jako obciążenie i ścieżka. Przebudzenie dało Buddzie między innymi nowe spojrzenie na możliwości posługiwania się słowami oraz na ograniczenia z tym związane. Odkrył pewną rzeczywistość, bezśmiertelność, której nie sposób opisać. Jednocześnie zrozumiał, że można scharakteryzować ścieżkę wiodącą do przebudzenia, choć wiąże się to z koniecznością wypracowania nowego sposobu rozumienia i określenia kwestii cierpienia i krzywdy. Ponieważ potoczne pojęcia nie były dobrymi narzędziami do nauczania ścieżki, musiał stworzyć nowe, a także rozszerzyć zakres znaczeniowy istniejących słów, w taki sposób, by objąć nim dodatkowe koncepcje, dzięki czemu inni także mogli zaznać przebudzenia. Jednym z nowych i najbardziej fundamentalnych dla jego nauczania pojęć była khanda, najczęściej tłumaczona jako grupa składowa. Zanim Budda rozpoczął nauczanie, palijskie słowo khanda miało bardzo przyziemne znaczenie – stos, zbiorowisko, sterta, nagromadzenie. Mogło także oznaczać pień drzewa. Podczas swojej pierwszej mowy Budda nadał mu nowe, psychologiczne znaczenie, wprowadzając termin grup składowych przywiązania, upadana khanda, którym podsumował swoją analizę prawdy o krzywdzie i cierpieniu. Przez cały okres nauczania wielokrotnie powracał do tych psychologicznych khand. Dlatego właśnie dla każdego kolejnego pokolenia buddystów oczywiste było, że są bardzo znaczące w jego naukach. Jednakże mniej zrozumiała była kwestia, na czym polega to znaczenie, w jaki sposób medytujący powinien wykorzystać koncepcję psychologicznych khand, na jakie pytania powinny one odpowiadać. Najbardziej rozpowszechnione wyjaśnienia tych wątpliwości zostały najtrafniej zobrazowane w dwóch ostatnio wydanych książkach akademickich poświęconych temu tematowi. W obu khandy traktowane są jako odpowiedź Buddy na pytanie, czym jest osoba. Oto cytat z okładki pierwszej z nich. Jeśli buddyzm neguje istnienie trwałego ja, to jak w takim razie postrzega tożsamość? To, co potocznie postrzegane jest jako osoba, może być także rozumiane w kategoriach pięciu grup składowych, których ogółu nie należy interpretować jako trwałego bytu, gdyż istoty nie są niczym więcej niż amalgamatem podlegających ciągłej zmianie zjawisk. Bez dogłębnego zrozumienia pięciu grup składowych nie uda nam się uchwycić procesu wyzwolenia przebiegającego w jednostce, która finalnie jest jedynie kombinacją pięciu grup składowych.
Fragment wprowadzenia do drugiej. Trzecia kluczowa nauka udzielana jest przez Buddę, gdy zapytany zostaje o tożsamość jednostki. Gdy ludzie chcą wiedzieć, czym jestem, co jest moim prawdziwym ja. Budda mówi, że indywidualność należy rozumieć w kategoriach kombinacji zjawisk, które pojawiwszy się tworzą fizyczne i umysłowe kontinuum życia jednostki. W tym kontekście ludzkie istnienie analizowane jest poprzez pryzmat pięciu grup składowych – Panchakhanda. Takie postrzeganie khand nie jest domeną wyłącznie akademików. Prawie każdy współczesny nauczyciel medytacji buddyjskiej wyjaśniłby je w podobny sposób. I nie jest to współczesna innowacja. Taka interpretacja została bowiem zaproponowana już na początku naszej ery, w komentarzach do wczesnych kanonów buddyjskich, zarówno Theravady, jak i Sarvastivady, które posłużyły za podstawę Mahajany. I choć komentarze wykorzystały pojęcie khand do objaśnienia, czym jest osoba, to wywołały też wiele kontrowersji, które do dzisiaj są obecne w myśli buddyjskiej. Jeśli osoba jest wyłącznie khandami, to co podlega odrodzeniu? Jeśli osoba to wyłącznie khandy, zaś khandy zostają unicestwione po osiągnięciu całkowitej nibbany, to czy całkowita nibbana nie jest unicestwieniem osoby? Jeśli osoba jest khandami, zaś khandy są powiązane z innymi khandami, to jak jedna osoba może wejść w stan nibbany i nie pociągnąć za sobą wszystkich pozostałych? Duża część historii myśli buddyjskiej to opowieść o genialnych, ale nieskutecznych próbach odpowiedzi na te pytania. Pouczający jest jednak fakt, że kanon palijski nie odnotowuje, aby Budda kiedykolwiek próbował takich odpowiedzi udzielić. W rzeczywistości nie odnotowuje nawet jego prób zdefiniowania osoby. Cytuję za to Buddę głoszącego, że określanie samego siebie w jakikolwiek sposób jest ograniczaniem siebie i że pytanie kim jestem najlepiej ignorować. Sugeruje to, że sformułował pojęcie khand, aby odpowiedzieć na pytania związane z innymi zagadnieniami. Jeśli jako medytujący chcesz zrobić dobry użytek z tego pojęcia, powinieneś przyjrzeć się początkowym pytaniom i zastanowić, w jaki sposób można wykorzystać je w praktyce. Kanon przedstawia Buddę głoszącego, że rozmyśla tylko nad dwoma zagadnieniami – cierpieniem i kresem cierpienia. Przegląd mów palijskich ukazuje, że posługiwał się pojęciem khand, by odpowiedzieć na podstawowe pytania dotyczące poniższych zagadnień. Czym jest cierpienie? Jak jest wywoływane? Co można zrobić, żeby położyć kres jego przyczynom?
Budda wprowadził pojęcie khand w swojej pierwszej mowie i była to odpowiedź na pierwsze z tych pytań. Podana przez niego krótka definicja cierpienia brzmiała pięć grup składowych przywiązania. Panciupadana khanda. Tę dość enigmatyczną frazę można wytłumaczyć, opierając się na innych wersach kanonu. Pięć khand to grupy składowe lub nagromadzenia, formy, rupa, odczucia, vedana, rozpoznań, sanya, wytworzeń umysłowych, sankhara i świadomości, vijnana. Żaden z tekstów nie wyjaśnia, dlaczego Budda posłużył się słowem khanda do opisu tych zjawisk. Znaczenie pień drzewa może mieć związek z wszechobecnym w kanonie symbolem ognia. Nibbana jest tutaj wygaszeniem ognia pragnień, niechęci oraz niewiedzy. Jednak w żadnym z tekstów nie ujęto wprost takiego powiązania. Khandy często i wyraźnie obrazowane są jako przygniatające. Możesz wyobrazić je sobie jako stos cegieł, który dźwigasz na barkach. Jednak, żeby najlepiej zrozumieć to zagadnienie, trzeba khandy rozpatrywać nie jako obiekty, tylko jako aktywność. Przemawia za tym ważny fragment, definiujący je poprzez funkcję. Forma, która obejmuje zjawiska fizyczne wszelkiego rodzaju, zarówno wewnątrz ciała, jak i poza nim, zużywa się lub deformuje. Odczucia są doznawaniem przyjemności, bólu oraz tego, co nie jest ani przyjemnością, ani bólem. Rozpoznania są identyfikowaniem lub nadawaniem etykiet obiektom. Świadomość to poznanie sześciu zmysłów, intelekt jest szóstym zmysłem, wraz z ich obiektami. Spośród wszystkich pięciu khand wytworzenia umysłowe są najbardziej złożone. Teksty kanonu definiują je jako intencje, chociaż ich zakres jest szerszy i obejmuje takie aktywności jak uwaga, dochodzenie, wichara oraz wszystkie aktywne procesy umysłu. Jest to także khanda najbardziej podstawowa, ponieważ jej główną czynnością jest zamiana potencjału doświadczania formy, odczuć i tak dalej, które to pochodzą z przeszłych działań, w rzeczywiste doświadczanie w chwili obecnej. Dlatego intencja stanowi integralną część doświadczania wszystkich khand. To ważne, ponieważ oznacza, że w każdym rodzaju cierpienia obecny jest element intencji. Dzięki temu pojawia się możliwość stwierdzenia, że cierpieniu można położyć kres poprzez zmianę intencji lub przez całkowite ich porzucenie, co jest właśnie sednem nauk Buddy. Aby zrozumieć, jak to się dzieje, musisz przyjrzeć się uważniej temu, jak powstaje cierpienie, lub innymi słowami, jak khandy, grupy składowe, stają się składowymi przywiązania.
Kiedy doświadcza się khand, proces wytwarzania umysłowego zazwyczaj nie zatrzymuje się po prostu na tym etapie. Jeśli uwaga skupi się na atrakcyjnych właściwościach khand, pięknej formie, przyjemnych odczuciach i tym podobnych, w rezultacie powstaje zachwyt i pożądanie, nandiraga. Zachwyt i pożądanie mogą przyjąć różne formy, ale najtrwalszą jest nawykowy akt wytwarzania poczucia własnego ja lub własności ja, moje, identyfikacji z konkretnym rodzajem khandy lub wielu khand, albo roszczenie sobie pretensji do jej posiadania. To poczucie ja czy moje rzadko jest niezmienne. Przemieszcza się niczym ameba, która zmienia kształt wraz ze zmianą położenia. Raz rozległe, innym razem skurczone, może postrzegać samo siebie jako identyczne z khandą, posiadające khandę, istniejące w obrębie khandy lub jako zawierające khandę w sobie. Czasem skończone, kiedy indziej nieskończone, niezależnie od kształtu, jaki przybiera, zawsze jest niestabilne i niepewne, ponieważ khandy dostarczające mu pożywienia są tylko przejawami aktywności i funkcjami, niestałymi i niematerialnymi. Ujmując rzecz słowami kanonu, khandy są jak piana, jak miraż, jak bąbelki na powierzchni wody, na którą spadają krople deszczu. Są ciężkie tylko dlatego, że próby objęcia ich żelaznym uściskiem lgnięcia są uciążliwe. Dopóki jesteś uzależniony od zachwytu i pożądania mających związek z tą aktywnością, czyli dopóki do nich lgniesz, dopóty jesteś skazany na cierpienie. Buddyjskie podejście do kwestii przerwania lgnięcia nie polega jedynie na porzuceniu go. Tak jak w przypadku każdego uzależnienia, umysł musi być odzwyczajany stopniowo. Zanim będziesz w stanie całkiem uwolnić się od intencji, a co za tym idzie od wytwarzania khand, najpierw musisz zmienić intencje wobec khand, tak aby przekształcić ich funkcje. Zamiast używać ich do konstruowania ja, wykorzystujesz je do wytworzenia ścieżki prowadzącej do zakończenia cierpienia. Zamiast nieść stos cegieł na barkach, układasz z nich chodnik. Pierwszym etapem tego procesu jest użycie khand do wytworzenia czynników szlachetnej ośmiorakiej ścieżki, na przykład właściwego skupienia. Utrzymujesz niewzruszone rozpoznawanie, skupione na jakimś aspekcie formy, powiedzmy na oddechu, i stosując rozpatrywanie, vitakka, i dochodzenie, vichara, które zaliczają się do wytworów umysłowych, sankhara, wytwarzasz odczucia przyjemności i odświeżenia, obejmujące stopniowo całe ciało. Wówczas zupełnie normalne jest doświadczanie zachwytu takimi odczuciami i pożądanie ich. Normalne jest też to, że świadomość podąża za nimi. Jednak to ci pomaga zaangażować się w szlifowanie umiejętności skupienia.
Kiedy dzięki doskonaleniu umiejętności zyskasz siłę i dobre samopoczucie, możesz przejść do drugiego etapu. Zajęcia się wadami nawet wysublimowanych khand, których doświadczasz w stanie skupienia. Trzeba odciąć namiętność i przyjemność, które za ich sprawą czujesz. Tak jak o mnisi łucznik lub uczeń łucznika ćwiczyłby na kukle ze słomy lub glinianym kopcu, tak by po jakimś czasie szybko strzelać, z daleka przebijając grube obiekty, w ten sam sposób mnich, oddzielony od przyjemności zmysłowych, oddzielony od niepożytecznych stanów, wraz z rozpatrywaniem, jak też z dochodzeniem oraz z radosnym uniesieniem i błogością zrodzonymi z odosobnienia, osiąga pierwszą dżanę i przebywa w niej. Wszelkie zjawiska odnoszące się do form, odczuć, rozpoznań, wytworzeń i świadomości uznaje za nietrwałe, krzywdzące, będące chorobą, obrzękiem, strzałą, cierpieniem, utrapieniem, wyobcowaniem, rozpadem, pustką, brakiem istoty. Podobnie z kolejnymi poziomami dżan. Jhana Sutta, Anguttara Nikaya dziewięć trzydzieści sześć. Mowa o dżanach. Rozmaite metody podtrzymujące beznamiętność to także khandy, grupy składowe rozpoznawania. Podstawowa lista zawiera następujące: rozpoznawanie niestałości, rozpoznawanie braku istoty, rozpoznawanie nieatrakcyjności, rozpoznawanie wad, chorób, na które narażone jest ciało, rozpoznawanie porzucenia, rozpoznawanie zniechęcenia każdym ze światów, rozpoznawanie niecelowości wszystkich wytworzeń. Jednym z najważniejszych wymienionych rozpoznań jest dostrzeżenie braku istoty. Gdy Budda w swojej drugiej mowie przedstawił pierwszy raz koncepcję braku istoty, nakreślił także sposób wzmacniania jego wpływu za pomocą serii pytań opartych na zagadnieniach związanych z khandami. Zadawał pytania odnoszące się po kolei do każdej khandy. Czy jest trwała, czy nietrwała? Nietrwała. A czy to, co nietrwałe, wywołuje cierpienie, czy daje przyjemność? Cierpienie. A czy zasadne jest określanie tego, co nietrwałe, przysparzające cierpienia i podlegające zmianom w następujący sposób? To jest moje. To jestem ja. To jest to, czym jestem. Nie. Pytania te ukazują skomplikowaną rolę, jaką khandy odgrywają na drugim etapie ścieżki. Pytania same w sobie są khandami, wytworzeniami umysłowymi i wykorzystują koncepcję khand do dekonstrukcji wszelkiego zachwytu i pożądania, które mogłyby skupić się na khandach i przysparzać cierpienia. Zatem na tym etapie stosujesz khandy do rozpoznania wad samych khand.
Jednak przy niewłaściwym zastosowaniu te rozpoznania i wytworzenia mogą z łatwością doprowadzić do zastąpienia pragnienia jego lustrzanym odbiciem, niechęcią. Dlatego właśnie ich podstawą musi być pierwszy etap, dobre samopoczucie wytworzone w stanie wchłonięcia i być sprzężone z etapem trzecim, czyli rozpoznawaniem beznamiętności i ustania, które skłaniają umysł ku bezśmiertelności. Tym jest uspokojenie, tym jest doskonałość, wszelkich wytworzeń uśmierzeniem, poniechaniem, pragnienia zniszczeniem, żądzy wyczerpaniem, zanikaniem, nieuwiązaniem. Jhana Sutta, Anguttara Nikaya dziewięć trzydzieści sześć. W rezultacie grupy składowe rozpoznań kierują umysł poza wszelkie khandy. Pisma mówią, że ten trójetapowy proces może prowadzić do jednego z dwóch rezultatów. Jeśli po odcięciu zachwytu i pożądania do khand w umyśle pozostaje jeszcze namiętność wobec rozpoznań bezśmiertelności, osiągnie on trzeci poziom przebudzenia, zwany stanem niepowracającego. Jeśli jednak zachwyt i pożądanie zostały zupełnie wyrugowane, to wszelkie lgnięcie zostało porzucone, intencje wytwarzające khandy ustały, a umysł został całkowicie uwolniony. Ceglany chodnik zamienił się w pas startowy, a umysł wystartował. Dokąd? Autorzy mów zdają się niechętnie to zdradzać, uciekając się do opisu tego stanu jako ani egzystencji, ani braku egzystencji, ani żadnego z nich, ani też obu. Jedna z mów zawiera stwierdzenie, że wolność istniejąca poza khandami znajduje się w obszarze, w którym język nie znajduje zastosowania. Istnieje również bardzo realny problem praktyczny polegający na tym, że dowolne wyobrażenie takiej wolności, jeśli przylgnie się do niej jako do grupy składowej rozpoznawania, może z łatwością stać się przeszkodą w jej osiągnięciu. Wciąż jednak istnieje możliwość posłużenia się khandą rozpoznawania jako narzędziem pomocniczym na ścieżce, pod warunkiem prawidłowego jej zastosowania. Mowy podają wskazówki ujęte w formie porównania, określając całkowitą wolność w następujący sposób. Niewytworzone, bez końca, bez skaz, prawdziwe, przekraczające, subtelne, niełatwe do zobaczenia, ponad starością, trwałe, podziwiane, niewyrażalne, niepodlegające namnażaniu, stałe, bezśmiertelne, doskonałe, pełne szczęścia, bezpieczne, zniszczenie lgnięcia, wspaniałe, znakomite, wolne od udręk, mające niezagrożoną naturę, nieuwiązane, jak uczył błogosławiony, wolne od okrucieństwa, bez pragnień, czyste, wyswobodzone, nieposiadające przywiązań, wyspa, ostoja, przystań, schronienie, ostateczny cel. Samyutta Nikaya czterdzieści trzy jeden czterdzieści cztery.
Inne ustępy wspominają o świadomości obecnej w tejże wolności, niedostrzegalnej, bez końca, roztaczającej blask wszędzie wkoło, poza czasem i przestrzenią, doświadczanej, gdy sześć zmysłów przestaje funkcjonować. W tym zakresie różni się ona od khandy świadomości, która zależna jest od sfer sześciu zmysłów i do opisu której można zastosować takie określenia jak bliski lub daleki, przeszły, obecny czy przyszły. Świadomość pozbawiona cech charakterystycznych jest zatem uświadomieniem sobie przebudzenia, zaś wolność płynąca z tego uświadomienia trwa nawet po tym, jak przebudzona osoba powróci do stanu zwyczajnej świadomości. Zgodnie ze słowami samego Buddy, uwolniony, nieograniczony jarzmem, wyswobodzony z formy, Tathagata przebywa z nieograniczonym umysłem. Uwolniony, nieograniczony jarzmem, wyswobodzony z odczuć, rozpoznań, wytworzeń, świadomości, ponownych narodzin, starości, śmierci, krzywdy, splamień. Tathagata przebywa z nieograniczonym umysłem. Bahuna Sutta, Anguttara Nikaya dziesięć osiemdziesiąt jeden. Mowa do Bahuny. Tu znowu ujawnia się rola zadawania właściwych pytań związanych z naukami o khandach. Jeśli używasz ich po to, by określić, kim jesteś jako osoba, bezcelowo ograniczasz samego siebie. W dodatku pytania nie przestają się nawarstwiać. Jeśli jednak wykorzystasz je, by położyć kres cierpieniu, pytania rozwieją się i staniesz się wolny. Nie będziesz już nigdy lgnął do khand i nie będziesz musiał ich więcej wykorzystywać, aby zakończyć cierpienie, które sam wytworzyłeś. Dopóki żyjesz, możesz wykorzystać khandy w dowolny, zręczny sposób, uznany przez siebie za pomocny. Potem będziesz wyzwolony od ich zastosowań, czy też potrzeb wszelkiego typu, w tym potrzeby znajdowania słów mogących opisać tę wolność na użytek własny czy kogokolwiek innego.